Hej witajcie ponownie po raz pierwszy. Witajcie w grze, która się nazywa Murderer. Soul Suspect. Po polsku jest to nazwa bodajże Murderer, e, śledztwo z zagrobu, ile dobrze pamiętam. Trochę biedna nazwa, ale, ale, ale cóż. Wy ogólnie lubicie przygodówki w moim wykonaniu. Ta gra, myślę, że będzie też dla mnie, tak jakby, idealna, że tak powiem.

The Bell Killer. We spoke with a public relations officer... Authorities Same are thing. asking anyone with any leads to contact this the S.Q.D.'s anonymous tip line. The police have yet to attach no any meaning or significance and to. Has become synonymous and with the no hysteria surrounding this saying there are no leads? No leads at all? grow up on the streets. You start thinking you're invincible. Nothing can touch you. You never really lose. Go to arrest some freak, find out you aren't as invincible as you thought. What kind of name is Ronan? That kid stole my wallet! Time to make it official. It hurts! You steal my car? You paid the price. Uh -huh. uh -huh. uh -huh. uh -huh. Roden O'Connor, you're under arrest for the assault and battery Vincent Coulter. Guilty on two counts of grand theft auto. On the indictment of burglary, grand larceny, and assault with a deadly weapon. Let me take it. <laughs> Selfie. I can't have my sister marrying some bum, right? I do. Oh yeah, I do. No, no, Julia. Stay with me. You hear me, Julia? No! Stay with me! Stay with me! Your family wore felonies like badges of honor. Now you think this new badge covers all that up? You're a fucking criminal. You need to slow down, man, right? This is crazy. I didn't know better. So you actually want to die.

Aha, okej. Ładna grafika, bardzo nawet ładna widzę. Śmieję powiedzieć, że niż watchdogs. Nie żartuję. Chyba... chyba go nie dostaniesz. Otwórz. Damn it. No, it's moving, it's stuck. O! I zamknęła. Kurwa, może otwierajesz w złą stronę, typie to? Wow! To jest chyba to śledztwo z zagrobu. Ale fajnie. Aha, o kurde, ale faza. O, mam władzę. Dobra, uwaga, kłaść to łapę, ale faza, ale fajne. I głowa, no, opuść tą głowę. No, nie, nie, trochę wyżej. Albo trochę, trochę, jest! A, a, a. Ale się dzieje fajnie, o kurde! Curda. Wszystko się teraz takie zmienia. Ciekawe. Ej, ej, ej! Ale jajko, zajebiste się kurde, rozpoczyna gierka. Fajne, fajne. Lubię, lubię już, lubię. A wy, a wy, lubicie, lubicie. Jestem ciekaw, czy tych strzałów na klasie będę miał więcej. A dlaczego on w ogóle tak strzelał, tak z dupy trochę? Co to jest? Mogę biegać? Mogę. Te duchy, nie. Idę w stronę słońca! Aż do końca! Kto tutaj będzie stał? Julia. Nie mogę znaleźć. Nie mogę wierzyć, że Cię oh Julia. I never see you again. You look good. Uh-huh. I look better. <laughs> God, I've missed you. I would give anything to be there with you. For us to be together again, but But what? No. Oh no, no, not again. Not you. If you're not here, where are you? the other side of the bridge. Bridge? What, what bridge? Where you are is a prison. Or a bridge. It all depends on how you see it. Either way, where you are isn't safe. Do you hear me? We need to get you across the bridge. Jesus. Move on. Move on? Is that where you are? Don't worry about me. Something about your life isn't finished yet. We don't have much time. Think. What about your life feels unresolved? I don't know. It's <laughs> Figure that out. Now go. No, Julia, you left me once and it destroyed me. Please, please, don't leave me again. We'll see each other again, love. Just save yourself. No, don't, no, no Julia! Don't leave me, Julia! Don't leave me! Damn it! David we There's a man in the street outside the regal apartments bleeding. He's been shot. Send an ambulance.: He's not breathing.: My friend says he's not breathing. I can't feel a pulse. There's broken glass everywhere and, and a lot of blood: oh, man. This is bad. Yeah, I'll stay on the line until help arrives. A high uh, sledge could Can you hear me? Panie, proszę, nie, nie, słyszy to ona to też, chyba też. duchem. nie, nie, Damn it. Damn. nie, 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 będzie nie, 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 you. Hej! Woo! Woo! Mogę przechodzić przez. Ale ja, ja przez ściany też mogę przechodzić. Tutaj też mogę jakoś zejść na dół? Nie. Ale faza. Ale faza. Lubię. Tam wejdę? Nie. No przecież. No przecież ja przez to chciałem. Jak przez to mam przejść?

you look like you've been here a while you must know how this place works then <laughs> works this place isn't hard to understand figure out your gifts and maybe you won't get trapped here what do you mean gifts <laughs> your strengths in life are stronger in death they become powers here some powers unique some common possession influencing people, manipulating the more fragile of ghostly objects to appear or disappear. I domyślam się, że my będziemy mieli te wyjątkowe moce na bank. Dlaczego nie mogę przenikać przez wszystko. Właśnie, na początku żeśmy zostali w mordę, the building, the Salem have consecrated. Save through an opening. An open drawer, or a window. But once inside, walls and doors hold no power over us. You'll know the ghostly objects we can't pass through by their blue glow. it uh will -huh. all seem logical in due time. Who are you? <sighs> Looks like you've been here a while. <laughs> I'm just someone like you. Ale słuchaj, kiedy mówię, że to nie jest no playground. Możesz zabrać sobie siebie albo inni <sharp> mogą like to zrobić za ciebie. co Daj mi trochę Co masz na myśli, inni mogą ukradnąć mi przyszłość? Demons. Byli kiedyś jak my, ale stracili siebie. Nie mogą już dalej i istnieją tylko, by tych, którzy tu są. jak my. domyślam się, że jeszcze tutaj za chwilę.

Figure out who killed me and stop him. That's <laughs> the way I can get out of here. Well, good luck. Best of luck to you. Wait, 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 wait! wait, There's more I need to know. Be careful out there. You never know what's waiting around the corner. That moment here. DEMONS? I got my demons, I got my demons... To jest ta piosenka w, w tej... W tych, tych... Wyobraź smoki. <grywka> Udaj się za duchem dziewczyny. DONE! O, ale fajnie mogę przechodzić przez wszystko. No ale przez te ściany akurat nie mogę. Kurde. Tak, chłopaki, obczaje to jest w świetniku. A, okej, okay, nie ma nic. <grywka> o Boże, jak sucho. To dlatego przez to mogłem przejść, bo to, to jest w ich świecie. Miasteczko przejść. No dobra, przecież nie ma chyba innej możliwości. Przyjechała karetka. Zobaczymy, czyjej się coś wychodzi na świecie. Jest jak spojrzenie w miarę, które nie chciałem zobaczyć, ale nie mogę zamknąć. Jak na martwego jesteś naprawdę szczęśliwy. I se chodzi, czy ma jeszcze fajkę, kurde, duchową, duchowa fajka. To jest ten, ten frajer, który mówił, że jest kryminalistą. Ty, hej! who can a Back backup who needs backup <laughs> you shouldn't have tried to be one of us <laughs> <laughs> Man, you were one dumb son of a bitch hello sir <laughs> hey, hey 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 baxter hey hey just get back taking them statements yeah. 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 I'm the stupid one. <laughs> of so not your scene, Lieutenant. Just, just pay your specs and move on, please. Yeah, maybe it's not my scene. But it is my case. Tomorrow it'll be my case. And the next day. Until we catch him. you do well to remember that. A to kto to jest? Przepraszam bardzo, jakiś brat albo... Co? Członka rodziny. Nie. Tak all mi się do drzwi dobija. Ale przykro mi bardzo. Chwilę moment. O czym mu zamknij?

a, przyjrzyj się. Co mam się przyjrzeć? No, to jest mój Musisz pistolet. No, przyjrzyj się sobie. R, to jest. nie, no. ej, czekaj, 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 czekaj. Aha, dobra, to, to, to wszystko. Coś jeszcze? Opętaj. pętaj! Czytaj, w myślach. Eee, jakaś kurde paruwa jesteś, a nie Just stay calm. People need the cops to be calm now Fajne! O Jezu, ale mi się to już podoba. Zajrzyj. Opędanie, jeśli coś tam spoglądasz z oczami żywych i wybierzesz trafną informację możesz popchnąć śledztwo do przodu. Oho, ho ho Dobra, wysłać śledczych, śledczych do Rexa. <coughs> Zegnione. Laka to No, jedyna broń znaleziona na miejscu zbrojny należy do Ronana, czyli dom. O kurde. Zobacz. To jest standardowa procedura. Które z informacji są najważniejsze? Nie pamiętam czy... A to weźmiemy. Dobra. Jedyna broń. Dobra, okej. Okay. Okej. Okay. Dalej. Opętaj!

Okay, we'll Trying to see if you can make him sprout angel wings, and then bam, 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 bam. Really... seven to the chest, really... point blank. You really have no idea when to quit, do you, Baxter? <laughs> you ever take a look at those tattoos? All that gangland prison crap. gaxerski <laughs> Jare. You live like a thief, you die like a thief. He was still a badge, dickhead. <laughs> Pływ, twoja umiejętność śpiewania na ludzi zależy od znalezionych w czasie śleca wskazówek. No czy dajmy to myślę. Ah, okej okay, super This there it is. Right in front of me. To jest ta kobieta, która okay. dzwoniła. Legal? Kobiety.

Sí, sí, no właśnie, nawet nie potraficie swoich ludzi. Potrzebujecie siebie, kobieto. I wpłynie. przyszedłem, bo świadek zadzwonił na policję. Zawiadomił policję, że widział w tym miejscu dzwonnika, które. to wymiaru, dobry OK. No ale jeszcze wskazówek nie mam. Zakończ, śledztwo Dwie jeszcze gdzieś były. Może znaleźć tutaj. W mieszkaniu tam pewnie. Koniecznie bombel, koniecznie. Fantastycznie, ktoś akurat wchodzi, przejdziesz obok niego. Wow. Ej, tu jest martwa kobieta, to znaczy, no, God damn it. Dobra, kochani, tutaj się pożegnamy, zobaczymy się już w następnym odcinku. Jeżeli Wam się spodobało, dajcie znać, że chcecie, żebym to prowadził dalej, zostawiając like. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć Pa!